Jaki los czeka oddział dziecięcy Leszczyńskiego Szpitala? To pytanie zadaliśmy Tomaszowi Karmińskiemu, dyrektorowi Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie.
Na pewno pytanie jest złożone, dlatego że z jednej strony pacjenci mogą się nie martwić, bo oddział pediatryczny istnieje, a niestety w wielu miejscowościach, również nieodległych od nas, te oddziały już zostają zlikwidowane albo za chwilę będą zlikwidowane. Zresztą nie da się ukryć, że taki jest trend wychodzący z samego Ministerstwa Zdrowia. Uważa się powszechnie, że oddziałów pediatrycznych w Polsce jest za dużo i dąży się do tego, żeby ich było mniej. Kiedy została, zostały opublikowane tak zwane mapy potrzeb zdrowotnych dla Wielkopolski, tam również wskazywano na przykład potrzebę zwiększenia opieki nad osobami starszymi, natomiast wskazano również w tym dokumencie, że należałoby zredukować liczbę łóżek dziecięcych. My w Lesznie nie przymierzamy się ani do redukcji, ani do likwidacji oddziału dziecięcego. Uważamy, że oddział dziecięcy powinien być. I mamy w tej chwili zarówno zabezpieczenie kadrowe na tym oddziale, mamy fantastyczną panią kierownik, która, która tym oddziałem zarządza, ma wizję i ma pomysł na niego. Natomiast na pewno wiele jest przed nami i wiele jest do poprawy. I to w dwóch kierunkach. Po pierwsze, na pewno musimy uzupełnić i wzmocnić jeszcze kadrę i to i lekarską, i pielęgniarską, bo tutaj, bo tutaj mamy jeszcze co robić w tej kwestii. Warto by było też poszerzyć, i o tym myślimy, nad tym pracujemy w tej chwili, poszerzyć zakres działalności naszego oddziału również o tak zwane podspecjalizacje w kardiologii, czyli o specjalizacje bardziej szczegółowe. Myślimy tu o kardiologii dziecięcej, neurologii dziecięcej, czyli żeby była możliwość uzyskania specjalistycznej pomocy dla dzieci na terenie naszego szpitala, a w formie przynajmniej konsultacji.
Rodzice, którzy mieli okazję przebywać ze swoim dzieckiem na oddziale, głośno mówią, że warunki tam nie są, delikatnie rzecz ujmując, najlepsze. Oddział nadaje się do remontu, co potwierdza dyrektor Karmiński. Zapewnia, że oddział pediatryczny jest pierwszym w kolejce do kapitalnego remontu.
W tym roku będzie opracowana dokumentacja projektowa i na to mamy przeznaczone środki po to, żeby jeżeli tutaj nasz organ założycielski Urząd Marszałkowski w Poznaniu podtrzyma swoją decyzję, to aby w przyszłym roku rozpisać przetarg na remont oddziału i, i ten remont wykonać.
W planach jest także dokupienie sprzętu medycznego, zarówno takiego, jakim placówka jeszcze w tym momencie nie dysponuje, jak i takiego, który pozwoli na wymianę zużytego sprzętu na nowy. Czy jest realna szansa na zrealizowanie tych planów?
Ministerstwo Zdrowia nam niestety nie ułatwia zadania, ponieważ No w samym środku, w samym środku pandemii ministerstwo nagle nie wiadomo skąd zmieniło zasady finansowania oddziałów dziecięcych. Zmiana polega na tym, że usługi pediatryczne, usługi dla dzieci zostały wyłączone z takiej ogólnej puli ryczałtu szpitalnego, z puli pieniędzy, które N F Z płacił i zaczęli płacić, czy, czy chcą płacić za każde przyjęcie dziecka odrębnie. No i tutaj, jak kolokwialnie się mówi, że diabeł tkwi w szczegółach, to ta kwota, o którą ryczałt został obniżony, została obliczona na podstawie przyjęć dzieci jeszcze przed pandemią. Wtedy, kiedy przyjęć dzieci było dużo, bo w ubiegłych sezonach przedpandemicznych to zawsze ten sezon infekcyjny to był pełny oddział i, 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 i dużo dzieci przychodziło. W trakcie, kiedy, kiedy pandemia się zaczęła, a zwłaszcza teraz tegoroczna, tegoroczny okres zimowy, dzieci na oddziale było dużo mniej. Wiele tych czynników złożyło się na to, że w tym roku dzieci jest mniej. W związku z tym, jeżeli zabiera się nam środki o czasy, kiedy było tych, tych dzieci więcej i teraz, prawda, ale teraz sobie, prawda, doróbcie, bo ile przyjdzie, tyle zapłacimy, a wiemy, że przychodzi mniej, no to jest to tak naprawdę nie mniej, nie więcej, tylko oszczędzanie przez N F Z yy, czy Ministerstwo Zdrowia, oszczędzanie pieniędzy kosztem dzieci, trzeba to tak nazwać.
Tymczasem oddział dziecięcy pochłania określone środki finansowe, niezależnie od tego, ilu małych pacjentów na nim przebywa. Największe koszty to utrzymanie dwudziestoczterogodzinnej gotowości dyżurowej oddziału.